I tutaj jest to, co chciałam. Tutaj są też zadania, ale tutaj jest to, co chciałam. Tutaj są naklejki. To mi się najbardziej podoba. To są naklejki. Dobra, piękne. Po prostu to jest piękne, że to są. W każdych takich domkach są naklejki. Znaczy w każdych takich gazetkach są naklejki. To takie superowe. Tutaj są kolejne, tutaj jest kolejny rodzaj naklejek. Ja często je sobie naklejam na zeszyty, ale wy możecie sobie gdziekolwiek indziej przykleić. I tutaj też są zadanka. Zadanka. Dalej idziemy. A tutaj jest wreszcie moja pralka, czy jej nie ma? Jestem zła, że jej nie ma. Dobra. Dobra, szybko. Szybko, szybko, bo ja chcę zobaczyć pralkę. Gdzie jest moja pralka? Dobra, tutaj jest awokado i nazywa się Awo. Awo. Bo i go nie mam. A tutaj jest banan. Tutaj jest pewnie troszkę spleśniały. Tutaj nie wiem, tu nie wygląda. Hmm, takiego zjadła, a takiego nie. Tutaj jest, on się chyba nazywa Nana. Nana. Tutaj jest rzadki, y, go nie mamy. Gala. Dobra, gala. I on jest rzadki, już chyba powiedziałam. Soczek. I dobra.
Juicy.
Juicy. Tutaj jest ultra rzadki, którego też moja przyjaciółka kiedyś miała. Tutaj jest y, wisienka, która nazywa się Hair.
Share.
Share, okej. I tutaj są owocki. O, tych i tak nie mam. Tutaj są owocki. Nie. Frutti. Frutti. Nazywają się frutti. Też ich nie mam. I tutaj jest Vita. Vita. Pewnie Vita albo Rezita Mleko. To jest Vita, pomarańcza, nie mam jej. I tutaj jest wszystko to samo, tylko, tylko z takim domkiem, gdzie są zdrowe rzeczy, na przykład takie awokado, bananki, jabłuszko, soczki. No takie tutaj są rzeczy. I są, jest ten domek, tak wiecie, wiecie o co chodzi. I że tutaj są o tym zadania. Dobra, idziemy dalej. Ja kocham iść dalej. Jest moja pralka! Ja nie wytrzymam, jak nie będzie tej pralki. O, ale je, jest coś, co mam, tylko że to nie jest pralka. Chcę pralkę. Ups.
Dobra, tutaj jest to coś, pół, pół. To mi nic nie podpowiada. Mm. I tutaj jest... I go mam. Nie, wiecie przecież, że go mam. Tutaj jest. Te, taki brokatowy go nie mam, ale znam youtubera, który, którego, który co mam. Ten, tego rzadkiego. Tutaj jest... Y, to jest mikser? A nie, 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 to jest maszyna do szycia czy mikser? Y, dobra, ja mam oba. <laughs> Z tych samych kolorków mam oba. Myślałam, że czymś się różnią, ale niczym się nie różnią. Jedynie kolorami. Myślałam, że mam oba coś innego. Ja mam to samo, tylko że w innych kolorach. Tutaj jest klej glue, którego nie mam. Jest y, niebieski i pomarańczowy. Tutaj jest flamaster, pomarańczowy i fioletowy. Paleta do malowania. Tutaj też ma kolorki. On, ja bym, ja bym, by było fajnie, jakby one się różniły kolorami tutaj na paletach. Prawda, żeby było fajnie? No tak, pewnie mówicie, że tak. A to jest ten ultra rzadki, ta nitka. Jej nie mam. A tutaj są nożyczki. Ja mam te w tej wersji. Wy też tego nie widzieliście? Bo to było, bo, bo po prostu nie nagrywałam wtedy. Tutaj jest taki do malowania, jak tutaj jest ten pen. Tutaj jest ta paleta do malowania, pewnie tutaj jest te, też ten pisak. I tutaj jest właśnie ten domek i te zadanie o nim. Nie wiem czy o nim, ale na pewno o tym, co on robi. Dalej idzie. E, e, o, o tak, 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 tak. Dobra, jest pralka. Na pewno jest pralka, ale zaczynam od początku. Tutaj jest y, X, Express, czy jak? Express.
Mhm.
Express.
Ekspres.
Express. Tutaj jest Express, go nie mam. Tutaj jest wanna niebieska, pomarańczowa. Nie mam. Tutaj jest, yy, nie wiem co to jest, I, V, W, W.
Jimmy.
Jimmy, ale tu mi nic nie podpowiada, tak jak przy tym tutaj fioletowym. Y, tutaj jest y, pot.
Pots. Garnki.
A, no to, ale ich też nie mam. Pomarańczowy i zielony.
To jest odkurzacz. Ja mam ten wers- w tej wersji nawet ma taką samą buźkę jak mój. Fajnie. Uff, i teraz będzie śmieszne. Tutaj jest toaleta. Tutaj jest kibelek. Mi się bardziej podoba ta wersja. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale mi się podoba. Dobra, no to możecie powiedzieć, jak wam się podoba ta wersja. Okej, no to teraz wam powiem. To się pomyliłam. To się roz- różniło. Te, ta maszyna do szycia była taka różowa, a no to było to ten toster. Właśnie się pomyliłam z niby tym tosterem, a tą maszyną do szycia. I wreszcie pralka! Moje marzenie. Nie wiem dlaczego powiedziałam, że moje marzenie, ale fajnie. Pralka, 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 pralka. Dobra, idziemy na drugą stronę. Tutaj, na drugą połowę stronę. Tutaj jest ten taki domek. Tutaj jest taki pewnie do sprzątania rzeczy albo żagarnki, ekspresy. Tutaj jest domek i duży domek. I są takie też małe w tych domkach. Jest ten cały, co jest w środku i są zadania z nimi. Druga strona. Uhuhu, zobaczcie, jakie fajne zestawiki. <laughs> Jakie słodkie, słodziutkie, mi się podobają. Zadanko labiryncik, ale mi się podobają te zestawiki. Słodziutki jest tu żółwik. Tutaj są osiołki, kukurydza, która sama siebie je. No je kukurydzę. Jest kukurydzą i je kukurydzę. To sama siebie je. Idziemy dalej. Tutaj są słodkie zestawiki. Zobaczcie. Tutaj jest basenik. Basenik. I wesołe miasteczko i domek na drzewie. Te słodziutkie, bo są tu zwierzątka. Jak są zwierzątka, to mówię, że są słodziutkie. Oczywiście. Moji Popsy są słodziutkie. Nawet, że nie ma zwierzątka. Nawet gdy jest, gdy nie ma zwierzątka Moji Popsa. Idziemy dalej. Tu. O nie, nie patrzcie, tutaj są odpowiedzi. To tutaj jest cała, cała ta ulotka tej serii. Tam, tutaj jest ten rzeczy. Otworzyło mi się. Tutaj są zestawy Moji Pops z tej serii, które można kupić. Jest na przykład taki, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, że osiem Moji, nie, siedem, osiem Moji Popsów i dwa ultra rzadkie. Może wam się też trafić pralka. I ja mam ten torcik, też jest ultra rzadki. Wiecie, że ja mam ten torcik, mam też dwa ultra rzadkie.
Tutaj jest ten piesek Miango. I wiecie, tutaj też jest ultra rzadki Owacki yy, Ekspres. I tutaj jest chyba paczka do piaskownicy. Tutaj, jest, tutaj są dwa domki. Jeden ultra rzadki. Yy, tutaj są jeden domek. Dwa domki. Jeden ultra rzadki i trzy normalne Moji Popsy. Tutaj jest pyszna kanapka. Widzicie na środku. Tutaj są te duże domki, zestawy. Tutaj są zestawy z małymi domkami. I tutaj są normalne saszetki, które właśnie dzisiaj trafiłam. Była tam normalna saszetka. Dobra. I teraz nadeszła chwila. To już był koniec odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka. No to pa pa!